Renata Gajos Mangold. Życie o wadze netto. Wszystko wokół nas ma swoją wagę. Największą życie ludzkie. Kim jest ten, co odważa los człowieka? Zamiast równoważyć ciężary życia, dokłada odważniki nieszczęść i cierpień. Szale wagi są rozdygotane i chwiejne, jak huśtawka nastrojów. Coraz więcej kryteriów mody. Jednym dają radość, innym ją zabierają. Człowiek kocha jakże często za coś. Egocentrycy troszczą się o życie własne, nawet poeci stają się narcystyczni. Piszą nie od serca, tylko według trendów. A ich wrażliwość to wrażliwość na recenzję. Zastanawiając się nad przyszłością, wymyka się mocne słowo: do jasnej cholery. Więc jaka jest waga życia? Netto, tara, brutto. Pragnę życia pozbawionego opakowań, biernością, obojętnością, znieczulicą. Życia o wadze netto.